Uwaga, nie wychylaj się za daleko, nie podchodź za daleko tam, nie, bo oni będą po blue sprawdzali. O. Patrz, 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 uważaj. Nie, nie graj, nie graj, nie graj nic. Uciekaj. Żebym to kurwa zagrał, nie jestem dumny z siebie. Jak ja to ograłem, ty, ja myślałem, że martwy jestem. Nic nie mówiłem, kurwa. <laughs> No nie, no to się na powtórki nadaje, ty. Musisz powtórkę z tego zrobić z dźwiękiem, kurwa, nie?